Siema, Seba Szwed z tej strony, zapraszam na szwedzki cynk.
Witam, witam, pozdrawiam. Dobrego życzę. Postanowiłem naprawdę siebie ratować. Detoks, tak dalej. Chyba również będzie jakiś ośrodek, w którym mógłbym zostać. No nie będzie, wiecie czego. Po prostu normalne życie. Bo wiem, że nie jest za późno, bo wiem, że, że mogę. Zacząłem mieć tam jakieś stany lękowe. Trzeba włożyć w to czyny, tak? A nie tylko słowa. Uwaga, za chwilę będzie Żołnierz Ziemi na kanale, ale to już po prostu jest ostatni odcinek. Żegnamy się z tą serią na zawsze. Emeryturka, no. Ale chyba trzeba się zgłosić znowu do akcji. Dziewczyna jest, trzeba zadziałać. Jak mi się uda, to da mi numer tele telefonu. Okej, bardzo działam, działam, działam. Sprawdzam, ale jest czysto. Halo baza? Nic nie ma. Nie ma podejrzanego. No, wszystko jest okej, jak u kiepskich. Powrót na emeryturę, nic się nie dzieje. No i jest to ostatni już totalnie ostatni odcinek Żołnierza Ziemi. Nie powrócę do tego. I oczywiście udostępniajcie, komentujcie, łapy w górę. Yo, yo, yo. Tu normalnie mnie widać, tutaj kidraman. Idziemy usiąść, idziemy. No to jest urodzinowy y, drunk stream, siemanko. Urodzinowy, tylko jest lipa, bo mam tylko trzy piwka, a to jest urodzinowy, czyli dzisiaj wiecie, że skończyłem dwadzieścia sześć lat. Szczerze mówiąc, to jest taka lipa w ogóle. Lipa jest, że będę musiał uciekać, kurde, w sensie na miasto, na miejscówkę, bo znalazłem nową do spania. Ale jestem niemądry, nie podałem wam linka do donate. Nie wiem, czy dałem. O, dobra, się spierdziałem, czyli mogę. Ty, ale nie mogę, wiecie co, wpisać tego linku, no tak, wiecie, normalnie. Ale tam gdzieś wam udostępniłem link do donate'ów. <laughs> Widzicie, jak to jest? O, i teraz możemy lecieć. No, tylko szkoda, że teraz jakbym chciał wódeczkę, bo chciałbym kupić sobie wódeczkę. Wiecie, no urodziny, hajsu nie ma i niestety. Na Instagramie, no to napisz, napisz po prostu i tam ogarnę, dobra? Ale to jutro. Tutaj kidraman wbija, tutaj kończy dwadzieścia sześć lat i wcale nie wybija z tego świata, leci do przodu, sobie popija. Trzymaj fason. Jo, zapraszam was do, zapras- do wysyłania donate'ów. Urodzinowy drunk stream, unikalny, z donatami, z challenge'ami. Daj się samochód, to se pojeżdżę. A, dzisiaj odkupiłem sobie powerbanka. Mam dziewięćdziesiąt siedem procent baterii. Mam nadzieję, że zdaję egzamin, że będzie dobrze. Tak, akurat telefon to zdaje egzamin, bo jakość, jak nagrywałem ostatnio, ten ostatni mój vlog na kanale, no to był mega niezły. I pamiętajcie, że mam tutaj dużo rzeczy, dużo, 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 dużo przedmiotów do robienia challenge na stole, czy coś tam, jakiś Ten, ten, czy tak jakoś tam. Kurwa, co za debil. A może być, a może tak być, no nie? A w ogóle jak tam u was? Jak się trzymacie? Urodzinowy drunk stream. Mordy, dzisiaj kończę dwadzieścia sześć lat.
Urodzinowe zerowanie piwa, trzy złote.
Dzięki. Dobra, nie dam rady. No, więc spoko, spoko, spoko. A no i dzisiaj chcę się pobawić. A w ogóle będziemy stąd spadać, no nie? No właśnie mam brudne, bo muszę kupić sobie nożyczki. Chociaż nożyczki do paznokci, żeby je ogarnąć. O, przyznaję się. O. Dzięki za pięć złotych.
Hej, challenge dla ciebie, pokaz jakbyś L lepę wujkowi i babci za to, że cię wyali z domu.
Jak Bruce Lee. Siedzę, siedzę, siedzę. Nie, nie wyglądam jak Justin Bieber, co ty mordo. Ja już tak na twarzy jestem <laughs> w niedobrym stanie, że szok. No, cztery lata i trzydziestka będzie. Ja pamiętam, jak nagrywałem na YouTubie i miałem szesnaście lat, a tutaj już prawie trzydziestka, dwadzieścia sześć lat. W sensie było zimno, ale w tej chwili rozgrzało.
Seba, ty kurwo jebana, nagrasz pozdro z dupą odsłoniętą, kurwa, i z jajami takimi, które ci zwisają i ty się nimi bawisz i one ci dyndają, to ci wyślę dziesięć złotych.
No i... Do... O. <laughs> Ale wy jesteście ekstra. Mega śmieszni.
Upodliłeś się w internecie, zostałeś menelem, żebrasz o pieniądze i wycierasz sobie orczką mordę Jezusem Chrystusem, nie jest ci wstyd za siebie.
Wiesz co? W sumie powiem ci tak prawdę, że... że mi jest przykro bardzo, smutno. To nie wiecie co, po prostu wiecie, rozumiecie, że... O, i tak będzie dobrze. Będzie dobrze. Będzie tak. Bomba! Bomba lawa! Kurwa, power.
Seba, odegraj scenkę, jakbyś rozpoczął swój pierwszy dzień w pracy w dużej korporacji.
O, i super, o, i super. I to jest bardzo dobry pomysł. Zostałem tutaj szefem w tej korporacji.
Dwa złote pięćdziesiąt groszy.
No nie no, no, no. <laughs> No nie dadzą.
Sebastianku, tu mama, jesteśmy z ciebie dumny statusiem, ze Styles się menelem jak my i ze zmarnowals sobie życie, nasz króliku stałocieplny.
Słuchajcie, ja tutaj zostałem szefem, zostałem zatrudniony. Dzięki za trzy złote, mama. Wielkie serce, pozdrawiam.
Z wuwuniem mamy z ciebie bekę tego typu.
A dziękuję.
Jesteś bezrobotnym alkoholikiem, a ja mam pracę i żonę.
Eee, serio?
Trzeba myśleć główka, a nie dupa, tak jak ty to robisz.
Dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki, mordko. Dobrej nocy ci życzę. Mordeczki widz mi dał na żywo.
Hej Seba, za ile wylejesz piwo na twarz?
Eee, to tak, żeby się szanować w urodziny, to kwota będzie dwadzieścia złotych. Nie ma opierdalania się. Ja za kątem możecie pić browarka, możecie nawet tam małpeczkę wypić, żeby robota szła, no nie? Dobra, a teraz spierdalajcie do roboty. Pozdrowienia czy tam challenge są tylko za donate.
Seba, tęsknię za tym, jak robiłeś streamy w lazience, jak psiałeś to dzieci, jak robiłeś live na show-up, jak jadyls swoje żygi, jak popompałeś sobie kutancz, jak oszukiwales ludzi na grupkach katolickich.
Aha. Siemano, odbanujesz wszystkich z użytkowników. Szczerze mówiąc, dziękuję za wszystkie donaty, bo jesteście kochani. Bardzo kochani jesteście, niesamowici w ogóle, ale nie! Dzięki za trzy złote, jak do niej zagadać, bądź sobą. Przede wszystkim to wiesz, jeżeli ciebie pokocha, działaj dalej, atakuj. Tak już mi przechodzą te stany lękowe. Chodzi o to, że ja się nieraz popłaczę. Makari, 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 ma, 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 <laughs> To nie ja wstawiałem.
siedem złotych. Siema, czy pozdrowisz Patrycję Rusiecką jednocześnie jęcząc i udając, że walisz konia?
Dzięki za siedem złotych, ale musisz poczekać. Ja nie mam akurat. Ja nie mam akurat na sobie bokserek. Dzięki ci za donate. Pa.
Jednego dnia ryczysz, że masz lęki i chcesz się zmienić, a drugiego chlejesz i srasz pod siebie.
<laughs>
Czekam, aż ktoś się w końcu na ulicy wi o milimetr za bardzo i pokażę ci, jak działa ulica. Pozdro, uszata Mendo.
O, dziękuję za trzy złote bardzo. Bardzo wielkie serce dla ciebie. Robię wszystkie challenge. A, ten challenge. Czekajcie, czekajcie.
Maciunio. Trzy złote. Siema, pozdrowisz ekipę Strzelanie, powiedz, żeby same hedy strzela.
A! To był zaległy challenge, w sensie szybki, no ale no musiałem zrobić jakoś. O kur...
Trzy złote. Człowieku, rób pikantną rozmowę z girl, a nie jakieś freestyle głupi.
Czekaj chwilę. O kurwa. O ja pierdolę.
Opel starego.
Kurwa.
Siemka, walnij labampkę dla Norbasa i Mordzasa, pozdro sto lat żulu. Mirosław Nożycoręki.
Oj, oj. Zaraz wszystkich pozdrawiam. O, to było grube. Pozdrawiam Asię i Stasia. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym znowu zwymiotował, to dwadzieścia złotych. Ogarnę się?
Cześć Sebastian, to ja twój tata, bardzo się cieszę, że idziesz w moje ślady, menelu zażygany.
Oj. Dla mnie nigdy nie przestawaj, kocham, kocham cię.
Zwała. Trzy złote. Jesteś pedofilem i uszatą S Z M A.
Jeszcze raz włączę, sorki, sorki. W ogóle dobra, jestem, jestem, czy mnie nie ma? Dzięki, Terry.
Ale bym ci napluł w ryj meneli niemyty.
Odpalasz wtedy, czyli mnie...
Pozdrów szaliwona czerwone serce. Seba, miała być rozmowa z girl. Widziałam się z Mirosławem i kazał przekazać ci wycinanki, czekają u babki.
Yo. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Hej, babe. Co tam u ciebie? O, i muszę poczekać, no.
Henryk Wiatraczek. Trzy złote. Wbijajcie do Henryka Wiatraczka, skroty z życia homelessa, uszaty stolenizancie, życzę wszywki i wielu lat pracy. Przepros wujasa i wracaj na Leśmiana, elo.
A wiesz to? Ja tak wam powiem, że myślę coraz bardziej o, e, o ogarnięciu się, o pracy, bo tak chyba trzeba, raczej trzeba, trzeba wyjść z tego, z tego gówna.
Jak mi o nie prześlesz pozdrowień, za które zapłaciłem, to jadę do tych twoich obsranych skierniewic i cię znajdę i przekopię u, czaisz? G R U B A L I N I trzysta dwadzieścia jeden.
Teraz lecimy po kolejne piwko.
Nie to czy mógłbyś pozdrowić Sigmę z Wrocławia?
A nie! Ja mam piwko u ziomka. Wódkę mam, kurde, u ziomka. Ziomieszko.
A to mieszkał. Lecimy do ziomka po wódkę. Po wódeczkę lecimy, mordeczki. Do ziomka, bo mam w ogóle u ziomka wódkę.